Zaskoczeni taką ilością? Zaraz opowiem co i jak. Jak widać, wygląda to dosyć imponująco, przynajmniej dla mnie. Jak coś, to z tych wszystkich nasion, które są tutaj, ja nie będę uprawiał wszystkich, ale będę uprawiał dosyć sporo z tych nasion, a reszta, znaczy nie reszta, tylko wszystkie z tych nasion, które tutaj teraz widać, będziecie mogli wy wygrać u mnie na konkursach w tym sezonie. W tym sezonie będę robił około 24-25 filmików informacyjnych o uprawie różnych warzyw. I na przykład jak będzie filmik o ogórkach, to będzie do wygrania 3 osoby będą mogły wygrać jedną paczkę nasion tych ogórków, również innych, jak również nie tylko, bo jeszcze będą do wygrania ogórki giganty u mnie. I tak dalej. Mam jeszcze trochę nasion warzyw gigantów, ale na ten moment w tym filmiku będą to warzywa tylko te nasiona zwykłe. Spostrzegawcze oko zauważy, jakie to będą odcinki, bo tutaj no widać, że na przykład będą pomidory. No i tutaj już widać, że na pewno będzie odcinek o pomidorach. No jeśli chodzi o pomidory, to będzie co do wygrania, bo oprócz tych będą na przykład pomidory mega groniaste, które są bardzo, bardzo je trudno zdobyć. To jest według mnie najlepsza odmiana pomidora koktajlowego. Jak również będą na przykład do wygrania pomidory giganty, nasiona pomidorów oczywiście. Dobra, zaczynajmy jeśli chodzi o te nasiona. Później Wam pokażę jeszcze nasiona warzyw zwykłych, których nie będzie do wygrania, ale będę też uprawiał. Na początek rzodkiewka. To jest ta 18-dniowa, którą mam prawie, prawie co roku. To tylko jest taka nazwa, że 18-dniowa, ponieważ u mnie ta uprawa trwa dłużej. Chociaż no, może jest tak, że pewnie jest tak, że jeśli będą odpowiednie warunki dla uprawy, to może właśnie się uda uprawa w 18 dni. U mnie jednak to zawsze jest dłużej. Aczkolwiek odmiana godna polecenia. Cherry Bell, czyli dosyć standardowa rzodkiewka o nawet krótkim okresie wegetacji. Tutaj możecie się na przykład spytać, poleciłeś te dwie odmiany rzodkiewki, a jakie są jeszcze inne? Otóż chcę, za niedługo będą odcinki o polecanych i ciekawych odmianach różnych warzyw. Będzie jeden taki wielki odcinek, jak również chyba pięć takich podzielonych. Na przykład jeden odcinek będzie o pomidorach zwykłych, tych takich dużych, drugi będzie o pomidorach koktajlowych, jeszcze będzie kilka innych odcinków. Jeśli chodzi o te odcinki, mam już wszystko napisane, wszystko porobione, tylko czekam, aż mi pozwolą te, bo zostały dwie firmy, na których czekam, aż mi pozwolą na wykorzystanie zdjęć nasion w internecie, ponieważ jak ja mam filmik na przykład o 20 odmianach pomidorów wielkoowocowych, no to ja nie będę kupował każdy z tych odmian, no to dla mnie jest zbyt duży wydatek, więc poprosiłem firmy, żeby mi pozwoliły na wykorzystanie tych zdjęć. Część już z firm się zgodziło, no i czekam jeszcze kilka dni, aż inne się zgodzą. Jak się nie zgodzą, no to trudno. No to trudno, będzie po prostu bez zdjęć tych nasion.
Jeśli chodzi o te ciekawe i polecane odmiany, to ja tych wszystkich odmian nie uprawiałem, bo niektóre wybrałem ze względu na to, że są na przykład takie, tu macie kalafiora, który no jest inny niż choćby ten. Ja tego kalafiora nigdy jeszcze nie uprawiałem, ale go postanowiłem się polecić, ponieważ ma dobre opinie w internecie, to jest raz, a dwa, że ma bardzo ładny, ciekawy wygląd. No ale dobrze, wróćmy sobie teraz do odmian tych warzyw, które ja tutaj mam. Tutaj mamy seler korzeniowy, Maxim dosyć spory seler. I tutaj jeszcze mamy denar, też dosyć fajny. Melon. I tutaj jest ten, który uprawiałem w zeszłym sezonie. Nawet fajnie uprawa wyszła, polecam. Pasternak bez historii. Po prostu kupiłem nasiona tak, żeby były na konkurs. Tutaj jedna z najbardziej polecanych kapust. Jeszcze zanim przejdziemy dalej, to powiem tak. Ten seler, jak również tamten drugi, nie będzie u mnie uprawiany. Po prostu kupię sobie gotową rozsadę. Jeśli chodzi o te rzodkiewki, to będę je najprawdopodobniej miał w tym sezonie. Melon będzie inny, zaraz Wam pokażę. Pasternaka będę siał. Kapusta jeszcze zobaczymy. Na pewno będzie ten ogórek gruntowy. Jeśli chodzi o kapustę, jak również tutaj kalarepę, bardziej chcę się skupić na kapuście i kalarepie gigant niż na tych zwykłych. Ale tutaj mamy kalarepę, która jest inna niż te zielone. Dosyć fajna, też polecam. Burak. Jeden z lepszych, czerwona kula, okrągły, jak również jeden z lepszych opolski. Raczej będę uprawiał te buraki. Bakłażan. Wybrałem go dla Was ze względu na ciekawy jego wygląd. Ja go nie będę uprawiał, ja kupię sobie gotową rozsadę. Arbuz Rosario u mnie był w zeszłym sezonie i w tym sezonie też będzie. Kalarepa Gigant. Jak ktoś chce mieć dosyć wielką kalarepę, a nie chce kupować nasion warzyw gigantów, to może sobie kupić taką. Z tej też urosną dosyć spore główki. Kalafior ma dosyć ciekawy wygląd i wybrałem go dla Was, jak również dla siebie. Ja go też będę w tym sezonie uprawiał. Następna jest cebula i tutaj zaskoczyłem w tamtym roku niektórych, ponieważ uprawiałem ją z rozsady i dosyć dobrze mi wyszła, właśnie z nasion. I w tym roku też będzie uprawa, tym razem właśnie z takich nasion Ailsa Craig typ Exhibition. To jest dosyć spora cebula, no i też ją polecam. Fasola Złota Saksa, jedna z lepszych odmian fasol szparagowych. A tutaj nie będę jej uprawiał, ponieważ ja tutaj się skupię na fasoli niepodległości, tak zwana fasola z orzełkiem, o której był filmik w tamtym roku i chcę spopularyzować uprawę właśnie tej fasoli i tej fasoli będzie mnóstwo u mnie. Julian to jest jedna z lepszych odmian ogórka gruntowego, ale nie wiem, czy tą odmianę będę uprawiał, ponieważ nie wiem, czy nie skupię w całości na uprawie tego oktopusa. Tą kapustę wybrałem dla Was, tak żeby uzupełnić tą zieloną, tak żebyście mieli dwie różne.
Następny jest pasternak. I tutaj jest mi obojętnie, czy będę uprawiał tego, czy tego, tak szczerze. Wybrałem też dla Was dwie, według mnie, jedne z lepszych odmian pora. Przyszła pora na to, co Wy najbardziej lubicie. Tutaj mamy pomidor Bawole Serce, jak również jest jeszcze pomidor Maskotka. Bawole Serce to standardowy, a Maskotka jeden z lepszych pomidorów koktajlowych. No Bawole Serce to zna bardzo dużo osób, jest to dosyć spory pomidor i jeśli chodzi o popularność, to myślę, że tak będzie też z tym pomidorem Maskotka. Ze słonecznikami tutaj nie ma żadnej historii, ja będę uprawiał słoneczniki giganty, tych nie będę uprawiał, aczkolwiek kupiłem je dla Was. Jeśli chcecie mieć niską odmianę kukurydzy, to polecam właśnie tą, czyli Złota Saksa. Ona rośnie tak mniej więcej do 1 metra wysokości, jest naprawdę bardzo fajną kukurydzą. Jeśli chodzi o kukurydzę, to ja będę uprawiał kukurydzę gigant, no ale jeszcze się skuszę właśnie na albo właśnie tą Złotą Saksę, albo na tą odmianę Landmark. Ona rośnie tak do 2 metrów. Kalafior Pionier, czyli ten dosyć standardowy. Pora teraz na bób, odmiana bonus. Ja tutaj, jako że bardzo lubię uprawiać bób, jak również w szczególności go jeść, to poleciłbym Wam wszystkie odmiany, ale pokażę Wam jeszcze zaraz taką, która się różni od wszystkich. Najpierw jednak pokażę Wam jedną z lepszych dyni, Hokkaido, a nazwa druga taka jak tutaj piszę. Jest fajna, bo można ją dać na przykład na płot. Jeśli chodzi o walory smakowe, to jest też naprawdę bardzo dobra. Groch cukrowy Bajka. Bardzo lubię grochy cukrowe, bo naprawdę są bardzo dobre w smaku. No tutaj wybrałem dla Was właśnie taką odmianę. Brukiew tutaj bez historii. Ja będę uprawiał brukiew gigant, a jeśli chodzi o samą brukiew, to jest to dosyć niedoceniane warzywo, a kiedyś ratowało nam skórę. Polecam Wam spróbować uprawy samej brukwi, ponieważ no, warto sobie spróbować czegoś nowego, jeśli chodzi o warzywa. A tutaj melon Melba. I chyba go wybiorę na ten rok. Marchew jadalna Flakese to jest jedna z lepszych odmian marchwi. U mnie raczej będzie tylko marchew gigant i jednostkowo kilka takich marchwi z tej odmiany. Dynia i tutaj naprawdę olbrzymia, nie to co tamta Hokkaido, Atlantic Giant. To z tej właśnie odmiany powstają gigantyczne dynie, a rekord świata to już jest ponad tonę. Oczywiście jeśli chcecie mieć taką 500 kg i tak dalej, to raczej z tych nasion tych 500 kg nie uzyskacie. To musicie kupić takie od hodowców warzyw gigantów. Bo tu chodzi o to, że jeśli ktoś już miał dynię na przykład 400 kg, to jest większa szansa, że wyhoduje znowu 400 czy nawet 500 niż z tych Atlantic Giant zwykłych. Nie wiem, czy znaliście kiedyś fioletową fasolę szparagową, a jeśli nie, to polecam na przykład tą odmianę. Jest kilka odmian właśnie takiej fasoli. Cukinia Atena Polka, jedna z popularniejszych i jedna z lepszych odmian cukinii, u mnie w tym roku będzie. Patison. Nie wyobrażam sobie roku bez patisona i u mnie będzie, ale ten żółty, ponieważ bardziej przypadł mi do gustu.
Sałata, chyba najpopularniejsza jest ta, to jest masłowa, jeszcze jest dębolistna, jak również jeszcze są oczywiście inne, ale ja wybrałem te dwie. Ja raczej nie będę robił rozsady sałaty, u mnie i tak będzie mnóstwo rozsad różnych innych warzyw. Tą sałatę, jak również pora, kupię sobie po prostu no, na targu. Bób, i to jest ten, który mówiłem, który się różni od tego zwykłego. Spójrzcie sobie na ten zwykły i na ten. No widać różnicę, jednak po ugotowaniu już nie jest taki ładny, jak jest tutaj. Niemniej jednak polecam Wam dla spróbowania. Groch cud Kelvedonu, jedna z najbardziej polecanych odmian grochu. Arbuz Janosik, dla mnie pewniak na ten rok. Spójrzcie sobie na ten środek, a jeśli chodzi o arbuzy, to dużo osób myśli, że da się je uprawiać tylko w tunelu, a to jest nieprawdą, ponieważ są arbuzy, które bardzo dobrze powinny wyjść uprawiane w gruncie. I taki Janosik jest jedną z tych odmian, jak również ten Rosario, który miałem w tamtym roku. Jeśli chodzi o arbuzy, to jest wiele ciekawych odmian, nie tylko ten właśnie o takim żółtym środku. Dla Was wybrałem też standardowego bakłażana. Z odmian dla Was mam jeszcze cebulę taką, jak również słonecznik. A teraz kilka warzyw, które wybrałem nie dla Was i dla siebie, tylko wyłącznie dla siebie. Szpinak Matador, dosyć spory szpinak. Skorzonera, czy znacie takie warzywo? Jeśli nie, no to tym bardziej zapraszam do oglądania moich filmów z tego sezonu, ponieważ uprawa tej skorzonery będzie. Z takich dziwnych warzyw, u których korzeń jest najważniejszy, to mam jeszcze salsefię. I też oczywiście będzie uprawa w tym sezonie. Rzodkiew biała. Miechunka pomidorowa i tutaj też to jest dosyć ciekawe warzywo, których owoce są tak jakby w takim opakowaniu. Polecam spróbować. Tutaj rzepa, czyli nic w sumie ciekawego, ale też będzie u mnie. Seler naciowy, w sumie jeszcze nie wiem, czy będę uprawiał. I brokuł. Zobaczymy, czy kupię sobie rozsadę, czy też będę sam tą rozsadę robił. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o warzywa zwykłe. Oprócz tych nasion, które będę sobie wysiewał sam, będę też kupował rozsady, na przykład papryki słodkiej, papryki ostrej, no ale to zobaczycie dopiero w maju. Jak przyjdą mi wszystkie nasiona, to zrobię jeszcze odcinek o warzywach gigantach. Na ten moment jeszcze tych nasion wszystkich nie mam. Dzięki Wam teraz za uwagę, za to, że no, doczekaliście do końca. Jeśli w ogóle ktoś jest taki, który wytrzymał z tym moim głosem, bo niestety chory jestem. Dzięki Wam za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału. Pozdrawiam.